Ale jakże to tak? Uwolniliście zło, żeby krążyło po świecie?
Zrobiłem, co trzeba było zrobić.
A jak złe wróci?
Poprosicie panie lasu o pomoc. Wiedźmy, czy jak je nazywasz, panie lasu, powiedziały, że mam się upomnieć o zapłatę. Ponoć wiesz, czego chcą.
Wiem. Dajcie mi sztylet, zaródko wrócę. Oto i zapłata, przekażcie ją paniom.
Dlaczego obciąłeś sobie ucho?
Bo taka jest umowa. Wy jesteście obcy, nie wiecie, jak tu się żyje, a to uczciwa zapłata za opiekę.
Więc wszystkie te uszy w lesie
Nie myślcie o tym, panie. Wy stąd odejdziecie, a my będziemy tu trwać, tak jak nasze dzieci i wnuki. Nad Velen nie czuwają ani bogowie, ani żaden władca. To ziemia niczyja. Kto chce przeżyć, ten sam sobie musi znaleźć pana.